Let's just stop and think before I lose faith.
Siemanko, siemanko, e, witam was już w drugim odcinku z Borderlands. Tak, teraz otwieramy do doktora Zida. Chyba trochę cicho jest sam yy, Borderlands, ale sprawdzimy. Tak, idźmy z nim pogadać.
Thanks for opening her up again. The name's Zed. They don't let me cut on folks anymore, so I Now I keep the med vendors round here up and running.
Doktor jest, okej. Drugi level. Skags at the gate outside,
From the vendors, you can buy all the healing you could ever want from a real.
normal. A, mamy zabić pięć skaksów.
Thankfully, without the vault is a myth you'll get yourself killed lecture.
Tak. Co tu masz? Tu masz jakąś... Okej. Tu masz kasę. Ja nie kradnę, ja tylko pożyczam. Tu. Tu bieda, nic. O, tu kasa. Tu nic.
You got what
Gdzie?
Now that we're done with all that, please follow me and I'll open the gate for you.
you need, now scram.
Dobra. I follow you. Ja będę cię followować. Nie martw się. Nic ci się, złomku, nie stanie. Idę za to. Nie! Mój złomek! To wy mu to zrobiliście. Pum, headshot. Jaki nob. Myślał, że go nie widziałem. Ty też? Boom, headshot. Boom, headshot. Reload. Ty jeszcze żyjesz? Okay.
Looks like he got under Nine Toes' skin. Don't worry, he'll get what's coming to him.
E, żyj.
You did it! I knew you were the right choice.
Nie.
Oh, that poor little robot needs our help.
<laughs> Złomek.
Would you kindly give him a hand?
Złomek. Obudź się.
That little robot is hurt. He isn't going to last very long without attention.
Repair kit. Idziemy kupić repair kit, szybko, dopóki złomek nie umarł.
Why don't you look around for something to fix him up?
Biegnij, na gaz. Dawaj, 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 dawaj.
Yeah, yeah. What is it?
To tu się kupowało. Gdzieś tu. Potrzebuję repair kit, szybko. Bo złomek mi umiera. No. Działaj tempo maszyny.
Well, that should cover it, kid. Yeah, yeah. What is it?
Tempo maszyna. To może nie tutaj. To tu. O, mamy repair kit. Torn. It, złomek, już ci pomagam. Jej.
Whew! Good as new!
Widzisz, jest? Żyjesz?
Am I leaking?
He seems to be okay. Now is the time to get moving and play your part in the journey to Tacoma.
Idziemy kilnąć skaksów. Skak i gnoj. Tu mamy skaks. Ale na skaksa jest nie to. O! What the hell? Ile gold? Fuck.
Well, that ought to do it. I'll see you in a
Dobre. Już. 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 Dobra. Wracamy na gaz. To tak. Dzisiaj chciałem opowiedzieć o grze, z której będę nagrywał. Czyli konkretnie Dead Island i Euro, Euro Truck Simulator dwa.
You need something?
Yy, są to fajne gry, przynajmniej jak dla mnie.
That'll do for now.
Dobra, tego nie mam. Park, Płyt, Mentor.
Może to tu? Ha, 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 ha.
Give me a shout if I can help.
Ha, ha. Nie, to dobra. Mm, może wybiorę sobie kogo, którąś na zapas. Nie, no dobra, gdzie ja mam?
I might not have a med school degree, but when you get shot, you'll be happy I'm here.
Tylko mam to zatankować.
You know what you need to know.
To co ja tu mam zrobić? Może gdzieś tu.
Hey there, stranger.
No siema.
Oh, come on, let's get
Ty, ale ja gdzieś tu mam iść.
out. I'm dancing.
Tu może. I co to mi dało? Skibel. Fuck. Full. Vetmentor. Kurde, jest tu jakaś mapa. No, widzicie, mówiłem, że trzeba tam iść. Okej. Odcinki będą mniej więcej takie jak wczoraj był odcinek, ponieważ bardzo ładnie się renderują. Chodzi o to, że na tyle szybko, że nie przeszkadza to i w większej pracy na komputerze. A ty co tu szukasz? Czemu wy zawsze występujecie w grupach? Tępa zwierzyna. Kurde, poszedłem nie tam, gdzie miałem. Miałem iść tutaj. Park, build, czyli to. Okej. R. Ej, ej, ej. Nie wiem, ile nagrywam, bo ten telefon mi się wyłączył. No nie, dobra, już wiem.
Just tell me if you need the medical equipment working, more or less.
I keep the
You can call me Zed. Everyone else does.
Ty, co ja miałem kupić? Shield Push. Co to mi daje? To jest ten... Ja sobie kupię to.
Thanks for the help. You ought to use the machine to sell some things you don't need and buy first aid kits to use on. I not have a med school degree, but when you get shot, you'll be happy I'm here.
Yeah! Okej. Talk. Sir Upper. Jej! Prawie trzeci level.
You know what you need to know.
People don't yet trust you. If you're going to ever find the vault, you'll need the aid of the people.
Dobra, czy co teraz mam zrobić? Fuck, luck.
Helping Doctor Zed with his Nine Toes problems isn't going to.
A ty co robisz? Sorry, telefon. Czekajcie, troszkę podgłoszę. Bo teraz tak się zwierzę, że może trochę źle słychać. O, powinno być trochę lepiej. Troszkę ściszę. Ja mam bardzo czuły mikrofon i tak naprawdę trudno go wyczuć. O, to powinno być idealne. Gdzie mam iść? Tu i tu. Dobra.
Critical hit!
Dwa. Jep, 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 haha. Reloading. Sorry, I'm reloading.
Let's
The fuck.
teach 'em a lesson!
Stop. Muszę się napić. Sorry, musiałem się napić. To co tutaj?
Getting better all the time.
Reload.
Dobra, sorry, że taka cisza była, nic nie gadałem, ale skupiam się na strzale. No, nie dokończyłem o... Dokładnie o tych... O tych grach. Tak. Yy, yy, no. Czyli... Dokładnie to będzie wyglądało tak, bo... Na, na moje to... Yy, Euro Truck Simulator dwa nie jest zbyt na tyle ciekawą grą, żeby tak z niej nagrywać. Ale to będzie w formie audiologu, dzięki któremu, żeby nie było tak nudno, jak zazwyczaj są audiologi robione, że po prostu jest jedna jakaś, jeden jakiś obrazek i to wszystko, to u mnie będzie to w formie tego, że ja będę gadał yy, to, co miało być na tym audiologu, a żeby wam umilić czas, będzie sobie, będę sobie grał w Euro Truck Simulator dwa. A z Borderlandsa to nie będzie taki typowy let's play, tylko to po prostu będzie wtedy, kiedy będę chciał odskoczyć, wiecie, do yy, ponawalać się z zombie i w ogóle. Bo to jest strzelanka innego typu, jak dla mnie. Tam jest całkiem inny klimat, więc
Always nice to get resupplied.
yy, to nie jest takie, takie typowe. Wow. Tego nie chcę, ale to chcę. Tabulator. E Q. Lol. A ten? Ten, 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 ten. No dobra, weź to. A ten, który przyciąłem? To gdzie on ma być? No gdzie? Czekajcie jeszcze raz. To jest to. Łe, level. Za niski level. No dobra, to zaraz expimy sobie level. Szczerze mija już piętnaście minut, ale jakoś dzisiaj zarobiście mi się gra.
Dobra, wracamy tam. Dzisiaj wykonaliśmy parę questów. Cieszę się z dzisiejszego odcinka, ładnie mi to poszło. Myślę, że już nie ma problemu z tym, że mało i cicho gadam, bo jakoś staram się to ogarnąć. I na moje to mi powoli wychodzi. Szukam sobie jakichś tematów przed odcinkiem. Dopiero ja nie nagrywam tak o, nagram sobie odcinek, tylko nagrywam odcinek wtedy, kiedy przychodzi mi jakiś... Yy, no, szybko, bo jakaś chrapka albo coś, jak mam pomysł na yy, jakąś gadkę. Który jeszcze nie ma czwartego levela? Zaraz sprawdzimy. Fuck, level trzeci.
I might not have a med school degree, but when you get shot, you'll be happy I'm here.
Sprawdźmy, gdzie ta misja jest. Tak daleko mi się nie chce biec. To misję tą zrobię w następnym odcinku. Więc u doktora Zida, nie wiem, czy to tak się czyta. Czy Z, Z, nie wiem. Yy, w, w następnym odcinku zrobimy, czyli prawdopodobnie jutro. Chyba że jutro się ukaże pierwszy audiolog z gry. Ej, ja chcę tam wejść. Tam coś jest. Jak tu wejść? Zaraz. Au, au, ej. No. Już wiem. Ha. Kasa i ammo. Dobre. To tutaj kończymy drugi odcinek z Borderlands jeden. Dzięki, trzymajcie się, cześć.
Let's just stop and think before I lose faith.